Dobra, siema. Witam was dzisiaj w PCD. I dzisiaj jest jakiś event halloweenowy czy coś takiego, nie wiem. Wiem, że na pewno teraz jest, bo po pierwsze jest to jakaś dynia. Tak. A po drugie nie mogę wejść na serwer. Dosłownie przez 15 minut się męczyłem, żeby wejść na serwer. Ale mniejsza, w końcu mi się udało. Już miałem rezygnować, ale mniejsza. Więc co to jest ta dynia po prawej? O, Halloween Event 2024. Welcome. Czekajcie, może ja to przetłumaczę. Event halloweenowy 2024. Witamy w event halloweenowy. Jak zwykle mamy przygotowane dwa limitowane pojazdy, które możesz zakupić za specjalną walutę. To co zwykle. W tym evencie jest bardzo dużo sposobów na zdobywanie nowej waluty, including boosters. Nie mam pojęcia, jak przetłumaczyć boostery, nie mniejsza. Czekaj, to jeszcze z ważnej rzeczy jest jakiś Danger Zone. Co będę tutaj dodali jakiś Danger Zone, który będę ścigany przez jakieś anomalie? Dobra, mniejsza, po prostu zobaczymy to. Nie chcę mi się już tego tłumaczyć. Dobra, tu jest jakiś plakat, ale mniejsza w plakat. Tutaj pisze, że... Czekaj, co tu pisze? Serdecznie zapraszamy na first event. W Grzybnie to jest, dobra, tyle wiem. No do Grzybna. Gdzie w ogóle jest Grzybno? O, biały. O, Grzybno, Grzybno, Grzybno. Gdzie jest jakieś Grzybno? A tam jest Grzybno. Dobra, czyli muszę się nawrócić i jechać przez tą drogę jakąś. DW ileś tam. To czekaj, muszę bardzo legitnie nawrócić, czekajcie. Dobra. Kurna. Malutka, nastąpiła malutka miskalkulacja. Zapomniałem, że lagunka nie skręca. <laughs> Biedny gościu. Go wybiło ostro, mniejsza, mniejsza. To się nie wydarzyło, tu nic nie było. Najwyżej wyląduje na stopchami. Dobra, w ogóle widzę, zmienili tą atmosferę, bo jest jesiennie. Tak, wszystko jest pomarańczowe. Dokładnie. Jestem super w komentary. Czemu tu jest tyle skrętów? O, gościu widzę, ma takie same umiejętności jazdy jak ja. Dobra. Jest event, więc będzie masakra. Ale i tak jest dobrze. Jak gram w MTA na jakichś serwerach, to jest o wiele gorzej, wierzcie mi. No co z tymi BM-kami, kurna, gang BM-ek się znalazł. Dobra, i gdzie to Grzybno? Teraz jesteś Pątnowo, jeszcze, czyli po Pątnowie jest Grzybno chyba, nie wiem. O, event halloweenowy, dobra, to jest tutaj. To widać po tym kurna wielkich znakach. Tu był ten cały timer.
Nie kwestionujcie, ja jestem dobrym kierowcą. O, i to jest tu. Timer już się wyzerował. Event już trwa 15 minut. Gościu, co tutaj, ale drifty zostawiam. I co tu się dzieje? Jakbym jechał w nocy, to by było bardziej klimatycznie, ale mniejsza. O, gościu tu widzę ciężarówką przyjechał. Ja sobie też mogę ciężarówką podjechać, a mniejsza. Poużywajmy trochę tej lagunki. Ja tu się boję jechać po tej drodze, bo tutaj są psychopaci sami jeżdżą, widzę. I co tu jest? O, widzę tutaj super zielona rzeka. Ścieki ktoś wylał. Dobra, i co tu jest? Dobra, tu jest ten, widzę, główny event. Widzę tu jakiś cmentarz. Jest tu Wizard Avon. Dobra, mniejsza, nie będziemy z nim gadać, a nie można tu wejść. Dobra, co nam powie osobnik o nazwie Wizard Avon? Aha, pyta się, jakie mamy dzisiaj plany. Dobra, wywalone, nie chcę nic z nim gadać. Wywalone, nie chcę mi się. A, tutaj jak, dobra, z tym nie można. Gdzie tu jest ktoś, z kim mogę interaktować? No, tu jakiś goście, z tymi wszystkimi można gadać, co jest. Dobra, mniejsza, taki eksperyment się dzieje. Gdzie tu się event robi? Jak się event robi? Z tym gościem trzeba, może z tym gościem trzeba pogadać. Exchange, co to jest exchange? Aha, można zamieniać normalne pieniądze na tą walutę? A, dobra. No to ja chyba jestem za bardzo biedny na takie rzeczy. Deliver. Aha, czyli można tutaj wybierać jak daleko chcę pojechać. Czyli mogę bliską odległość, średnią odległość i dużą odległość. Nie wiem, który najbardziej się opłaca. Dobra, weźmy, dobra, bierzemy dużą odległość, czemu nie? Dobra, czyli to jest to co zwykle w eventach PCD, czyli trzeba robić te dostawy. Nie wiem, czy są jakieś inne, może tamten gościu jeszcze ma jakiś inny sposób do zdobywania, ja go olałem trochę. Gościu, no, ale czy ty musisz środkiem? Ja pitole, ja tu jadę, mam wywalone w was, no, no, fajnie, no, przepuśćcie mnie, kurna. Gnoj. No, masakra, trzeba się pchać. Dobra, jedziemy. O, paliwo, a właśnie, muszę martwić się o paliwo, tutaj ignoruję to paliwo. Ja jeździłem tyle, głównie tutaj na busie, a w busie nie ma, a bus ma nieskończoną ilość paliwa, więc no. Jestem nieprzyzwyczajony. Jedziemy do Malechowa. To w lewo. Gościu to próbujemy wyprzedzić. Raczej mnie wyprzedzi, ale mniejsza. O nie. Nie! Lagunka, ty złomie! Masakra. Muszę zmienić na manualną zmianę biegów. Bo ta laguna ewidentnie sobie nie radzi.
No! Ci ludzie są nienormalni w tej grze, ja nie wiem. <laughs> Gościu tam leci w tle. Ja pitole. Czyli jednak eventy PCD są praktycznie to jest to samo co w MTA. Mniejsza. Co ty? Bez komentarza. Ja pitole, nie. Nie. Ten film chyba nie będzie długi. Dobra. Co ja zrobiłem? Co? Jak ja się wróciłem? Ja pitole, było ciemno, ja zawróciłem w pewnym momencie, bo mnie gościu obrócił. Nie, ten event mnie wkurza. Dajesz, Laguna, dajesz. Nie! Nie no, ten gang nie. Nie. Dzisiaj ten gang BM-ek jest na całym serwerze. Wszyscy tymi BM-kami się rozwalają we wszystkich. O boy. No go, co ty tą BM-ką od... O, jest jakiś normalny kierowca wreszcie. Kurna. Jeździ polonezem i to się szanuje, i to się szanuje. Nie tak jak te gnoje z BM-ki. Dobra, włączyłem kontrolę trakcji. Bo mnie już wkurzają że to auto się tak ślizga. Ja nie wiem, jak trzeba auto zaprojektować, <laughs> że ma napęd na 4 koła i jeszcze się ślizga. To jest hit. Dobra, jedziemy powolutku. Czemu ja tu skręciłem? Tu się nie skręca, masakra. Nie pamiętam tu w ogóle tej mapy. O! Gaz, gaz, czemu tu jest wszędzie tak ciemno? Zainwestowaliby w jakieś lampy. Nic nie widzę. No nie. Kurczę, lagunka jest strasznie niestabilna psychicznie. Uff. Dobra, tutaj nie ma, o nie, BMK jedzie, o nie. O nie, uciekać. Dajesz, Laguna, uciekamy, nie możemy dać się temu złomowi dogonić. O nie, on tu jedzie. To jest już koniec. BMK nas do BM... Kurna, gang BMK mnie za chwilę dopadnie. Kurna. Nie! O kurna. A żem przeleciał? Jakim cudem ja tu przeleciałem? Mam nadzieję, że ja przejadę przez te jakieś bramki. Dajesz, jedziesz! Laguna, wierzę w ciebie, dobra. Włączamy się do ruchu. Dobra. Daję 5 sekund i za chwilę nas we mnie walnie BMK. Daję 5 sekund. Dobra, i to jest tu. O.
O, dostałem 5 pumpkinów i 1000 dolków. Dobra. Git, to teraz musimy się wrócić na tam, gdzie był event. Mało się z tego zarabia, jeśli chodzi o pieniądze, ale dostajemy pumpkiny. 5, ten, to czekaj. Jak dostajemy za large 5, a potrzeba 500, to potrzebujemy przejechać 100 razy. Czyli muszę 100 razy dostarczyć dużą paczkę, żeby jakieś auto z eventu mieć. Wiecie co? Chyba mi się aż tak bardzo nie chce. Aż takim fanem PCD nie jestem, żeby tak bardzo grindować. Jedzie, dobra. Teraz cel jest dojechać do miejsca eventowego bez styczności z gangiem BM-ek. I właśnie straciłem 3 stówy. Mniejsza. Nie, nie, nie. Proszę. O. Właśnie się próbuję wyczuć lagunkę, ale chyba po prostu muszę hamować przed zakrętami, wiecie. Chyba muszę jednak używać czasami hamulca. No bez sensu. Będę musiał zużywać hamulce. To jest scam. Dobra, teraz trzeba będzie uważać, bo tutaj dojeżdżamy do miejsca eventowego. Tu może być duże zgromadzenie BM-iarzy. Ja się boję, o nie, jest. Jest, o, ale, o, Corsa jakaś też jest. Dobra. Uff, trzymajcie kciuki, będę jadę na event. Nie wiem, czy to przeżyję. Dobra, o, nie. Ale drifty. <laughs> Tą lagunką się jedzie jak po lodzie. Ja potrafię zawsze kupić takie auto, którym się nie da jeździć. Ja mam do tego talent. O dobra. Dobra, czy Avon mi da jakąś super misję? Aha, nie ma jeszcze boosterów. Aha, czyli jeszcze ten event nie jest do końca wprowadzony. Na początku eventu jeszcze nie ma wszystkich fajnych rzeczy, ale dobra. Get Hellcoins. No czy ty w ogóle coś masz? Nie no, on kompletnie nie umie prowadzić biznesu, kurna. On nic nie ma. Aha. Dobra, on nic nie chce. Czyli od niego nic nie mogę dostać, po prostu on nie ma nic mi do sprzedania, on to useless, on jest useless. Dobrze, że go później wcześniej zignorowałem. Dobra, czyli chyba jest jak zwykle, tylko można paczki dostarczać. Ale są jeszcze jakieś boostery, które na razie jeszcze ich nie ma. Mniejsza. Aha, bo może to wszystko będzie dostępne, jak ten timer się ten zrobi. Aha. To jest za 26 minut, a tu jest za godzinę i 26 minut. O co to chodzi? Dobra, mniejsza. To I guess wezmę paczkę. Zobaczymy, co za ten czas się... Nie wiem. Może poczekam te 26 minut i zobaczymy, co będzie. A na razie, ale w tym czasie po paczuszki po ten. Podostarczajmy. Dobra, weźmy małą paczkę.
I znowu, gdzie mam w ogóle pojechać? Sławno. Aha, dobra, na Sławno. A to rzeczywiście blisko. Oj. To nawet nie jest gracz, to jest bot. Nawet boty odwalają teraz. Ja. Gang BMX znowu w akcji. Wiecie, że to jest event w PCD, jak nawet boty nie umieją jeździć. To jest już koniec, możemy już iść. Dobra, i tu jesteśmy już w Sławnie. Gdzie to w Sławnie jest? A, tutaj, dobra, to zaparkuję na przystanku. Dobra, ręczny i jedziemy. I ile dostaniemy za to? Jedną. No to średnio się opłaca, średnio za jedną. To już lepiej pojechać tam dalej i dostać 5. Zobaczymy, ile jeszcze dostaniemy za medium. Może medium będzie najbardziej opłacalne. Dobra, jak tam, ile jeszcze tego timeru zostało? 20 minut. O boy. Dobra, może wytrzymam w PCD te 20 minut jeszcze. Dobra, czekaj, musimy medium sprawdzić. Deliver medium. Gdzie? Darłowo. To nawet, to nie jest, to jest dalej dosłownie, co? A czy no teoretycznie może trochę krócej? Nie, to dosłownie dalej niż to, co mi dało w long. Nie, ej. O, bałem się, że mnie wywaliło z serwera. O. O nie, o nie. A to audica. Dobra. Widzę dzisiaj główne gangi w tej grze dzisiaj to są gang BMX i gang Audic. Jak ktoś jeździ BM-ką, to możecie być pewni, że ten. To jest jeden, to są ci ludzie, którzy najbardziej grają w tą grę tak mocno dużo. Bo BM-ki to są chyba najdroższe auta w tej grze, jak patrzyłem. Też zależy od modelu. O, a to tutaj, dobra. Ile? 4. A to medium chyba się najbardziej opłaca, bo nie ma, bo jak nawet ci dałem jakieś krótsze trasy, teraz akurat była dość długa. Jeszcze, no chyba medium się najbardziej opłaca, bo podsumowując, za długą drogę dostajesz 5, za medium 4, co to jest niewielka różnica, a za blisko dostajesz jedną. No więc chyba najbardziej się medium opłaca. Bo ta krótka trasa to w ogóle się nie opłaca, powiem wam. O, co jest? Tak nagle się czerwono zrobiło. Ha? To jest? No to jestem w tym jakimś danger zone, co mi tam gadali? Dobra, to może będę jechał wolno, może coś mnie zaatakuje i będzie kąt. O, leje jeszcze.
O ty, aż słyszę aż pioruny. Nie wiem, czy pioruny są w normalnej grze też? A, nie wiem. Jop! Nie, no ten gang BMK mnie zaczyna coraz bardziej wkurzać. Dostałem kurna jumpscare'a od BMki. Co jest? Czemu tak wszystko nagle się zaświeciło? Mniejsza. I dobra, tu jesteśmy znowu na miejscu. Jest aktualnie zerowa widoczność. Jeszcze 10 minut i coś się wydarzy. Nie wiem co. Więc to jeszcze mamy czas na dostarczenie jednego medium. Tak, może zdążymy. Gdzie? Darłowo. 30. A ja przed chwilą nie miałem do Darłowo 30? Może to jednak, może to inny dom jednak, nie wiem. Nie. Znowu do Darłowa? Nie wiem, a ten deszcz w ogóle coś zmienia w ten? Z przyczepnością, bo teraz jeszcze bardziej mi się auto ślizga, jak jest deszcz. Może to zmienili. Może jest taka mechanika w tej grze, nie wiem. O, bo bałem się, że BMK we mnie wjedzie. Te BMki co chwilę dają mi zawał. O, chyba przestaje lać wreszcie. O, tak. Nie, przestaje padać czy nie? Teraz wreszcie zacząłem coś widzieć. Może po prostu się noc kończy, dlatego. Nie wiem, a teraz niebo strasznie jest takie różowe. O, przestało padać, no. Mamy widoczność, wreszcie coś widzę. Już mnie zaczęło wkurzać to, że nic nie widzę przez cały czas. Nie, aha. Oj, BMK. Nie. Uda mi się to naprawić, czy... O, o, o. Może. I believe. Walczę z tą kontrolą trakcji. U! Jest! O, wybrałem się, że muszę zresetować ten postać i od początku jechać. Dobra. Nie. I to my dosłownie do tego samego domu jedziemy, czy jak? No. Mi się ten wylosował ten sam dom. Dobra, mniejsza. I co, dostałem tyle samo pumpkinów, nie? Nie, 3. A to losowo się dostaje pumpkiny, dobra. A i tak medium chyba jest najbardziej opłacalne, choć nie wiem. Może large jest najbardziej opłacalne. Dobra, mniejsza. Dobra, jedziemy, bo już musimy zobaczyć, co to był za timer, co on oznacza. Co ta BMK stoi na środku drogi, co? Aha.
Mniejsza. Już nie mógł na pobocze zjechać? Ta lagunka, nie wiem czemu, jak się strasznie wiedzie, jak się jedzie na tą taką wyższą prędkość, to silnik zaczyna brzmieć jak jakiś stary zegar, dosłownie. Nie wiem, o co chodzi. Takie tykanie ma dziwne, może za chwilę to wywołam. Jak tu będzie jakaś za chwilę dłuższa prosta. O, teraz jest taki dźwięk. Albo taki bardziej dźwięk pralki też. A no w sumie bardziej taką przypomina taką, jest normalny dźwięk silnika i w tle jest jakby taki dźwięk pralki. Odgłosy od pralki, ja nie wiem. Dobra, połączowo. O, dobra, to już dosłownie za chwilę będziemy na miejscu. Ujdź! Nie! Uff, znowu prawie się zablokowałem. Nie, ja nie umiem dzisiaj jeździć, ja nie umiem jeździć tą lagunką. Musi jeszcze może kiedyś ją wyczuję, ale na razie mi się średnio nią jeździ. Szczerze. Skręcaj! Ta lagunka w ogóle nie skręca. Dobra, jedziemy. A to ale klimatyczne są te lampy. La klimat jest. Nie! Laguna, no. Nie, następnym razem rzeczywiście może wezmę Poloneza. Bo tą lagunką mi się aktualnie średnio jeździ. Chyba mogłem jednak jej nie kupować. Dobra. Ręczny, no. O, tutaj widzę, jest już poczekalnia. Ile jeszcze minuta, dobra. To I guess poczekam tą minutę. Nie wiem, co tutaj może się wydarzyć za to. Za tą minutę. A, 4, 3, 2, 1, 0. O, co się dzieje? O, co to jest? A to auto może się tutaj ten pojawi, pierwsze z eventu. No. Mercedes. A to taki z eventu, kurno. No, gitfura, gitfura. A za ile on jest? Więc co to ma? VMAX 250. Duży VMAX, bardzo duży. 400. Dużo koni mechanicznych, strasznie dużo koni mechanicznych. 39. 5 biegów, bo to jest dość to nie jest taki super nowy model. Aha, czyli następny będzie wiadomo za 58 minut, jakie będzie drugie auto. Myślałem, że na Halloween to dodadzą jakieś bardziej takie halloweenowe auto, takie bardziej, no, jakby to powiedzieć, klimatycznie związane z tym świętem, jakieś takie, nie wiem. Na przykład jakieś ten wóz z Ghostbusters albo nie wiem. Jakieś inne auto z jakiegoś horroru, nie wiem. Ale w sumie też dobre. W sumie chyba na każdym evencie tak robią, że dają auto takie normalne. Choć w sumie może oni chcą zachować taki realizm, że żeby tylko takie auta dość normalne jeździły po ulicach na serwerach. To może dlatego, nie wiem. Dobra, to myślę, że już skończę nagrywanie. Po pierwsze z jakiegoś powodu mi gardło wysiada, a po drugie już mam prawie godzinę nagrania. To myślę, że wystarczy. Bo chcę to jakoś w miarę szybko zmontować, a nie wiem, jak się uda. Bo mam, powiem wam tyle, mam troszeczkę rzeczy do nauki, ale mniejsza. Więc co, myślę, że to na tyle, no. Event w miarę spoko. No i... A, bo już przedłużam. Jestem beznadziejny w outrach, pożegnaniach się. Tak, mniejsza. Siema. Do następnego. Yes.